Witajcie. Dziś pragnę Was przeprowadzić przez mały proces. Proces, który pomoże Wam, wskaże Wam, podpowie, czy mieliście w łonie swojej mamy bliźniaka. Będziecie mogli skontaktować się z tym, delikatnie odczuć w swoim ciele, tak by móc poszerzyć swoją świadomość, tak by móc jeszcze głębiej wejść w siebie, poznać siebie i jeszcze bardziej stanąć w świetle. Usiądź proszę wygodnie, zaopiekuj się swoim ciałem. Postaraj się, żeby ręce i nogi nie były skrzyżowane. Twój komfort jest tu bardzo ważny, więc znajdź dla siebie najwygodniejszą pozycję. Pozwól sobie wziąć parę głębokich oddechów, tak by poczuć swoje ciało. Zobacz, czy czujesz się wygodnie. Zobacz, może coś wyciąga cię na zewnątrz. Jeśli tak jest, zauważ to i puść. Głęboki wdech i głęboki wydech. Głęboki wdech i głęboki wydech. Pozwól sobie całe napięcie podczas wydechu ze swojego ciała już delikatnie puścić. Niech już nic nie blokuje Ciebie przed pełnym otworzeniem się na tą medytację. Wyobraź proszę sobie, że schodzisz schodami w dół. Są to schody do Twojej podświadomości.
Będę odliczała. 1, 2, 3, 4, 5. Poczuj, jak zanurzasz się w sobie, jak schodzisz coraz niżej. 6, 7, 8. Jesteś już bardzo, bardzo głęboko. 9, 10. Jesteś. Witam Cię w Twojej podświadomości. Głęboki wdech i głęboki wydech. Zrób 2 kroki do przodu i niech przed Twoimi oczami powstanie obraz pięknej łąki Twojej podświadomości. Pamiętaj, jesteś bezpieczna, jesteś bezpieczny. Zobacz proszę ten obraz. Jest piękna letnia pogoda. Słoneczko świeci wysoko. Temperatura jest odpowiednia dla ciebie. W oddali zobacz góry. Usłysz, że śpiewają ptaszki, że gdzieś w oddali też słychać szum wody. Poczuj energię tego miejsca. Weź głęboki wdech i głęboki wydech. Wejdź z ciekawością do tego obrazu i rozgość się w nim. Pozwól, żebym poprowadziła Cię do tej podróży. Połóż się wygodnie. W ręku masz kocyk, rozłóż go i połóż się wygodnie na nim. Weź kolejne parę głębokich oddechów. Niech Twoje ciało jeszcze głębiej się rozluźni. Niech Twój układ nerwowy zwolni. Niech się odpręży.
I gdy tak leżysz, poczuj, że obok ciebie pojawia się energia. Możesz ją również i zobaczyć. Możesz ją zobaczyć z dwóch stron. Możesz ją poczuć z jednej strony. Możesz odwrócić głowę i zobaczyć, co to za energia. Możesz poczuć ją sercem. Twoje ciało pamięta. Twoja każda komórka nerwowa pamięta to połączenie. Jest to jedno z najgłębszych połączeń, jakie mamy. Ta mała istotka mogła być chwilkę z tobą, ale była taka sama jak ty. Albo byli. Może pojawiać się niedowierzanie, strach. Może się pojawiać każda emocja, złość, bo ona odeszła, a ty nie. Smutek, ogromna tęsknota. Zauważaj proszę po kolei to, co się pojawia. Nie odtrącaj, nie odrzucaj. Zauważ i puść. I niech pojawiają się kolejne emocje. Może się pojawić ogromne poczucie winy, bo ty żyjesz, a one, oni, ono nie. To wszystko jest w porządku. Dla ciebie maleńkiej, dla ciebie maleńkiego to była walka, walka o życie. Mózg tak działa, że jego najwyższą wartością jest przetrwanie. Więc zrobiłaś wszystko, co konieczne, żeby żyć, żeby przeżyć. A uczucia, które są z tym związane, są do przepracowania, do przyjęcia, do ukochania. I zauważaj je teraz wszystkie. I oddychaj nimi.
Możesz sprawić, że się przysuniecie do siebie jeszcze troszkę bliżej, żeby jeszcze głębiej poczuć to połączenie, które na samym początku twojego życia miało miejsce. Im głębiej sobie na to pozwolisz, tym głębiej rozluźnisz całe swoje ciało, bo ciało pamięta i ogromna tęsknota w ciele jest zapisana. Ogromny ból, cierpienie, złość. Ale to od ciebie zależy, na ile sobie pozwolisz. I wszystko jest w porządku. I wszystko jest takie, jakie ma dzisiaj tu być. Popatrz, czy widzisz obok chłopczyka, czy widzisz obok dziewczynkę. A nawet jeśli nie rozpoznajesz płci, to też jest wszystko w porządku. I powiedz do nich, żyję, a wy nie. Przeżyłam, a wy nie. I chociaż wy umarliście, ty umarłaś, umarłeś, to ja jeszcze pożyję tyle, ile będzie mi dane. I zrobię coś ze swojego życia na waszą pamiątkę. Od dziś będę szła przez życie z tobą w sercu, bo już wiem, że byłeś, że byliście, że byłaś. Pokażę ci świat moimi oczami. Pokażę ci życie moimi oczami. Dla ciebie, z tobą i dla siebie. Będę żył, żyła każdego dnia, jak najlepiej potrafię, żeby uczcić w ten sposób życie, które zostało mi podarowane.
I wstań proszę z tego koca, niech twoje bliźniaki, niech twój bliźniak zostanie na tym kocu. Zrób parę kroków do przodu. Odwróć się do nich przodem i powiedz do nich takie słowa. To, co wzięłam od was i niosłam chętnie przez całe życie, teraz wam zwracam. I poczuj, jak iskierki, tęsknoty, myśli, że to oni powinni żyć, teraz od ciebie odchodzą i wracają z powrotem do twoich bliźniąt, do twojego bliźniaka. Zastój, trudności w pracy z finansami, trudności w relacjach z partnerem, z przyjaciółmi, poczucie bycia opuszczoną, zostawioną, strach przed nowym, przed życiem, wewnętrzne zatrzymanie. Niech to wszystko do nich wróci, bo ty żyjesz, ty możesz wszystko już mieć, a oni mogą bezpiecznie odejść, w spokoju już zamknąć swe istnienie. Powiedz do nich, uwalniam was w ręce śmierci, a siebie uwalniam w ręce życia. I odwróć się proszę plecami od niego, od nich, od niej. I niech przed tobą stanie symbol twojego przyszłego życia, życia, w którym pożegnałeś już, opłakałeś, pogodziłeś się z tą największą, najgłębszą stratą. Zobacz proszę, co to jest za symbol, jak on wygląda, czym emanuje. Pozwól sobie poczuć jego energię, energię życia, przepływu, radości, miłości, obfitości wszelakiej.
I proszę, zrób pierwszy krok w jego stronę i powiedz: idę do Ciebie. Drugi, otwieram się radośnie na przyjęcie Cię do mojego życia. Trzeci, biorę Cię w całości taki, jaki jesteś. Czwarty, i pozwalam prowadzić na dalszych drogach, na których będę. Jestem życie, przyjmuję Cię życie. Dziękuję życie. I proszę, przytul się do swojego symbolu. Włóż go do serca. Niech radośnie zakwitnie w Twoim sercu i niech naprawdę prowadzi Cię przez resztę drogi. Weź proszę głęboki wdech i wydech. Wróć na skraj swojej polany podświadomości i zobacz schody do góry. Ruszamy. 1, 2, 3, 4. Wychodzisz. 5, 6, 7. Już prawie jesteś. 8, 9, 10. Weź bardzo, bardzo, bardzo głęboki wdech i bardzo długi, odpuszczający wydech. Poczuj proszę całe swoje ciało, może zechce się teraz poruszyć. Możesz się przytulić, objąć rękoma, pogłaskać po policzku. Daj ukojenie swojemu ciału. Powiedz do siebie: jestem, żyję, przeżyłam i będę żyła. Weź parę głębokich oddechów i otwórz oczy w tym momencie, który będzie dla Ciebie najbardziej odpowiedni. Zaopiekuj się sobą w następnych dniach, w tym, co do Ciebie będzie przychodziło. Otulaj się miłością i akceptacją. Dziękuję.